Dzień dobry, na dzisiejszym spotkaniu w Galerii 1001 Drobiazgów, który będzie emitowany 1 czerwca, czyli w Międzynarodowy Dzień Dziecka. Chciałem wszystkim dzieciom złożyć życzenia fajnego dzieciństwa, zdrowia, no i żebyście, jak to się mówi, te przyjemne momenty z dzieciństwa pamiętali do końca życia. Ja dzisiaj chciałbym pokazać troszeczkę dziecinnych książeczek. To są książeczki, które niektóre z nich są ze mną od urodzenia, bo na przykład te książeczki, które są tutaj na tym ekspozytorze, to są książeczki mojej mamy. Moja mama jest urodzona 1928 rok, czyli powiedzmy to są wszystko przedwojenne książeczki i na tym łakomczuszku, niejadce i na brudasku to się, że tak powiem, wychowałem. Książeczki tego typu, co Słonko widziało, czy Dzieci i lalki, a już w ogóle Antosia u krasnoludków, to powiedzmy pamiętam z dzieciństwa, one wszystkie są bardzo ładnie opieczętowane. Moja mama niezmiernie dbała o książki, na przykład tutaj jest ładnie Teresa Felkelówna, ponieważ no tak się kiedyś odmieniało nazwisko panienek. W każdym razie ta akurat książka jest z 1933 roku. Tu te laleczki, tu też widać jest i odręczny podpis mojej mamy, i pieczątka, i w każdym razie jest to też wydawnictwo Artsta w Warszawie. Naprawdę jest to bardzo, bardzo ciekawe i muszę powiedzieć, że moja mama zawsze dbała, żebyśmy te książeczki nie uszkodzili. No, te akurat są w stosunkowo dobrym stanie, a tutaj muszę się przyznać, tu już ja chowałem na tej książeczce moje dzieci. Coś się tutaj z tą okładką stało i tak nieszczęśliwie zostało sklejone takim plastrem i myślę, że kiedyś trzeba będzie to, że tak powiem, reaktywować tutaj, ale jest to też piękna książka, która należała do mojej mamy. No, muszę powiedzieć, że te książki mam z różnych źródeł, no tak jak wspomniałem, te tutaj należały do mojej mamy, ale nie tak dawno dostałem od jednej z mieszkanek Leszna takie bardzo ładne książeczki. To jest na przykład książeczka wydana przez naszą księgarnię i tu jest, proszę zwrócić, bardzo ciekawe, bo pani Maria dostała ją w 1958 roku jako nagrodę za osiągnięcia w szkole. Także naprawdę ta książka jest w bardzo dobrym stanie, a przez tą samą panią została ta książeczka sama narysowana i to był szósty konkurs czytelniczy i to akurat klasa Czwarta A Szkoły Podstawowej numer 2 w Lesznie. No i tutaj powiedzmy ta pani sama tego typu książeczkę wykonała. Jest to takie jakby streszczenie innej książeczki. Jest to naprawdę bardzo, bardzo ciekawa rzecz. Oczywiście te książeczki po tej pani są bardzo ciekawe. Tutaj na przykład też bardzo ładne wydawnictwo o krasnoludkach i sierotce Marysi. Tu pani Osińska napisała taką ciekawą książkę właśnie o adresowaniu listów, o wysyłaniu listów, że były takie czasy, kiedy w zasadzie korespondencja między rodzinami była głównie na podstawie normalnych pisanych listów. No dzisiaj wszystko już jest telefon, komputer, ale no, te książeczki są bardzo, bardzo sympatyczne. Tutaj na przykład są wesołe przygody Rysia i Aska i tutaj bardzo, to też był taki wujek Czesio. To jest taka bajka malowanka, czyli powiedzmy są rysunki i później można sobie samemu to pomalować. To są wszystko książeczki z początku lat 50., z początku lat 60. Także tu na przykład był sobie król, był sobie paź, taka podstawowa, trochę nawiązująca do elementarza ABC. Tu na przykład bardzo ciekawa ludowa bajka węgierska, Chciwe Niedźwiadki. Tutaj jest bardzo ciekawa o zającu chwali pięcie. To są bardzo, bardzo wszystko wczesne wydawnictwa. Tu na przykład mamy Co się stało z Królewną Śnieżką i to jest 1947 rok. No i tak jak tam była ta malowana książeczka, to tu jest akurat ta właśnie ta Myszka Pik, czyli też książka wydana w 1954 roku. W każdym razie to są książki, które były w Lesznie i w Lesznie zostaną, bo zostały mi powierzone, że tak powiem, abym je zachował dla następnych dzieci. No, muszę powiedzieć, że to jest książeczka z mojego dzieciństwa. Różne przygody Gąski Balbinki. Przypomnę, że Gąska Balbinka była też bohaterką Dobranocki. No i też tu mamy pięknie podpisane Skrzypczak Janusz, Walki Młodych, 19a, mieszkania 7, tam wtedy mieszkałem. Książka jest z 67 roku, czyli też troszeczkę przeszła. Moja ukochana książka z dzieciństwa Chodzi mucha po globusie i to ilustrował Bogdan Butenko, który też robił ilustrację. Oczywiście tu musiałem ją na tyle wcześnie dostać, to jest 63 rok ta książeczka, że moja mama mi ją podpisała, czyli ja jeszcze wtedy nie umiałem pisać, a książka jest naprawdę rewelacyjna i mam z nią same, same miłe wspomnienia. Tu na przykład miałem Joanny Porazińskiej Kacperka, też bardzo ulubiona książka. Tutaj pisze Januszkowi w dniu imienin z najserdeczniejszymi życzeniami. No i Pani się podpisała, tu jest 67 rok, a ja już później swoim pismem dopisałem, że to dostałem od pani Świetliczanki, czyli to też była bardzo ważna osoba w moim cyklu, jakby to powiedzieć, edukacyjnym i wychowawczym. No i od mojego kuzyna Krzysztofa dostałem kiedyś Nocne kłopoty zabawek Doroty. To też naprawdę taka książka, która przypomina mi dzieciństwo i to właśnie dostałem od mojego kuzyna. Książka jest z 62 roku, czyli też, jakby to powiedzieć, za dużo lat nie miałem. To są naprawdę bardzo miłe książeczki z dzieciństwa i nie ukrywam, że moje dzieci również te książeczki miały czytane. No, muszę powiedzieć, że mam też takie starsze, powiedzmy, książeczki, trudno to nazwać, że dla dzieci, bo to jest wprawa w pisaniu i tutaj jest akurat część druga i to jest nauka pisowni we wzorach i ćwiczeniach i to jest wydawnictwo przedwojenne, to jest 31 rok i to też jest, proszę zobaczyć, jak kiedyś ludzie bardzo ładnie pisali. Ja dzisiaj widzę, że sam już niezbyt ładnie piszę, a już nie powiem, jak pisze mój syn. No, zobaczymy, jak będą pisać moje wnuki, ale w każdym razie ucząc się w ten sposób pisać, na pewno ta ręka się bardzo wyrobiła. No i chyba najbardziej znaną taką książką dla dzieci jest słynny elementarz Mariana Falskiego. To akurat jest już któreś tam wydawnictwo, to jest akurat wydawnictwo z 63 roku i to jest ten słynny elementarz Falskiego. No i tu jest ta słynna, jest ten as i za chwilę powinna być ala i to są właśnie te podstawy, które każdy w moim wieku, że tak powiem, przechodził. Dzisiaj nie wiem, jak wygląda współczesny elementarz, ale moje wnuki już zaraz idą do szkoły, więc na pewno będę wiedział. Także drogie dzieci, i to kieruję do takich dzieci, które mają lat 80 i takie dzieci, które mają lat 8 i 4. Wszystkiego dobrego na dzisiejszy Dzień Dziecka i szanujcie swoje książeczki z dzieciństwa. Dziękuję.